Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, który będzie kontynuacją tej miniserii dotyczącej tłumika od mojego Rometa Kadeta, także zapraszam Was do oglądania, a już na wstępie zaproszę Was do tego, żebym Wam tutaj powiedział, że na początku przystąpimy do tak naprawdę drugiego już wypalania tłumika, który jest dość bardzo poważnie upierdzielony. Także cóż, jak to, słuchajcie, wypalić? No cóż, ja nie mam palnika gazowego, więc nie będzie to takie proste zadanie w moim przypadku, ale myślę, że sobie poradzimy. Bartek, jak sobie poradzisz? A ja już wam mówię. Tadam, kurde! Bartek, czemuś ty wydech już złoży? Przecież jest niegotowy. Słuchajcie, kurde, cierpliwości, no zaraz będzie gotowy. Patrzcie, dzięki temu, że go tak złożyłem, mam tutaj mniejszą średnicę. I przez to, że mam tutaj mniejszą średnicę, mogę sobie tutaj to czymś zaślepić. Tutaj nalać troszkę benzynki i zapalić, kurde, zapalniczką. No kurde, Bartek, aleś to wymyślił. No ja wiem, kurczę, no a jak? Dobra, słuchajcie, musimy to czymś zaślepić. Także ja tu muszę coś, kurczę, wymyśleć. Wynaleźć coś z tego mojego tutaj warsztatu, co tam wejdzie i co to zaślepi skutecznie. Słuchajcie, mam pomysła. Tutum. Patrzcie. Kurde, Bartek, co ty zaś tu odwalasz? No co odwalam, co odwalam? Odwalam to, co trzeba odwalić, czyli kurczę, patrzcie, unieruchomiłem sobie tutaj wydech w takiej mniej więcej pionowej pozycji. Tak jak go miałem, tak go unieruchomiłem. Bartek, to jest niebezpieczne. Co niebezpieczne? Tu ja, że się zajmie, mówicie? Nie zajmie się, nie ma takiej opcji, bo deszcz padał przed chwilą. <laughs> A jak coś, to tu gdzieś jest zbiornik na deszczówkę, się poleci po wodę. Dobra, tu zalewamy troszkę benzynki od góry i zapalimy zapalniczką. Ja to spróbuję poza kamerą zrobić, bo wiecie, szybciej pójdzie wtedy i wam pokażę, jak już się będzie paleć. No słuchajcie, kurczę, wypala się coś tam, patrzcie. Pali się jako tako. Bartek, tu ci się nie wypali. Co się nie wypali? Wypali się. Się pomalutku będzie palić i się wypali. No, lepsze to niż, kurczę, wiecie, niż nic, nie? Niż jakbym go po prostu zostawił takiego brudnego. Zawsze to się trochę wyczyści. Troszeczkę benzynki nalałem i się, kurde, wypala. O, także troszeczkę to zajmie, więc ja się z wami zobaczę później. Dobra, słuchaj, ta sprawa wygląda tak, że mam już wydech wypalony w środku. Jak wypaliłem, tak wypaliłem. Ważne, że to zrobiłem. Olej, jak widzicie, jest wylany na blachę, taki płynny. Już cały sobie wykapał. O kurde, jaki ciepły. Można sobie ręce ogrzać w ten zimny, dziesięciostopniowy dzień. No co, no jest wypalony, no co tu dużo mówić, nie? Więc biorę go teraz do środka. Powiem wam, że nie chce mi się tego tłumika czyścić na szczotce drucianej. Także mm, ja mam propozycję taką, że, że nie będę go czyścił na razie, bo Bo uważam, że kurczę, nie chce mi się, bo nie chce mi się po prostu, nie? Więc po prostu go tutaj założę do kadeta. Niech sobie ostygnie oczywiście, niech wyparują resztki benzyny. Bo by był problem, gdybym odpalił z benzyną jeszcze w środku, jakby tu wybuchło. Ale co wam miałem mówić? No i założymy go sobie. Napisałem do pewnej osoby, a właściwie to do pana Maćka z kanału tysiąc piwinapraw, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda ten film. No i tak, słuchajcie, dostałem informację właśnie, że w ogóle się dowiedziałem, że w dwusuwie układ wydechowy ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o smarowanie silnika. Więc nie można sobie tak, o, jeździć bez wydechu, co ja ostatnio niestety, ale zrobiłem. Odpaliłem tego kadeta bez wydechu i ciekawe jak przejechałem. Na szczęście nic niedługo i nic mu się bardzo nie miało prawa stać. Ale słuchajcie, do rzeczy, do brzegu. Dostałem informację taką, która mówi o tym, żebym spróbował skrócić kolanko wydechowe w taki sposób, aby tylko tak dosłownie samym swoim końcem wchodziło w wydech, tłumik, bo może to coś zmieni i na moje oko by pasowało jak gdzieś tutaj ciachnąć tak dosyć daleko. Kurczę, ja, ja wam mówię, że to jest dosyć dużo, więc zanim to zrobię, dzisiaj tego nie będę raczej robił, bo jest kurde zimno, zaraz uciekam do domu, bo jak zmontuję to do kupy, to wydech założę na sam koniec tutaj, tak jak jest i odpalę. Jak wydech to będzie na samym końcu. Jeżeli dźwięk się zmieni, coś tegoś mocno, to kurczę, skrócimy to kolanko i zrobimy tak jak trzeba, a jak nie, no to no to co, no to <laughs> będę jeździł tak jak jeździłem do tej pory, nie? Także taka moja propozycja. Ja zaraz się biorę za wyczyszczenie tego już dokładnie i złożenie. No i się zobaczymy oczywiście za jakiś czas. Słuchajcie, kurczę, wydech mam już tutaj założony, tak jak właśnie, no miałem go założyć, nie? Jest tutaj dosłownie na samym końcu kolanka. Nie wiem, czy pamiętacie, wcześniej dochodził on aż dotąd. Także tyle mam odstępu. Tutaj widzicie na, po wsporniku wydechu, że się trzyma tylko na jednej śrubie. Czyli odpalić się go da. No i sobie odpalimy, zobaczymy, czy coś się zmieni w dźwięku, w pracy, zobaczymy w mocy może. Także zapraszam Was na odpalanie. Ok, słuchajcie, takie ujęcie Wam robię. Cóż, próbujemy zapalić go. Odpalić. Zapłon. Podpompować paliwko. Niech sobie pójdzie tutaj przez pompeczkę na gaźniku. Ok. No i próbujemy, słuchajcie, módlcie się, żeby oparów tam żadnych nie było, żeby nic się nie stało. Odpalamy.
Ładnie chodzi. Ładnie pracuje. Ale jest tak samo głośny jak był. Jest tak samo głośny, słuchajcie, jak był przed, przed czyszczeniem wydechu i przed po prostu wydłużeniem go, tak jakby przesunięciem na tył. No cóż, słuchajcie, no efekt jest taki, no spodziewałem się czegoś lepszego. Myślałem, że troszeczkę się uda ten dźwięk głośniejszy uzyskać, ale dobrze jest. Przynajmniej jest wydech oczyszczony w środku. Zaraz się przejadę i wyjdzie wszystko właśnie jak się przejadę, czy, czy będzie coś lepiej szedł, czy coś, bo teraz to nic wam nie mogę powiedzieć, bo dźwięk jest taki sam jak był przed, przed wiecie, przed czyszczeniem, nie? No ale zaraz ja się przejadę i wam powiem, czy jest różnica, czy nie ma. No bo w dźwięku nie ma. Jest tak samo głośny jak był przed zdejmowaniem wydechu, nie? Dobra, widzimy się za jakiś czas. Lepiej idzie, słuchajcie, lepiej. Naprawdę lepiej idzie, ma kopyto, to czuć. Gaszymy? Tylko cewka ta świetna, czy jakaś słaba jest, widzicie. Bo jak trąbię, to gaśnie światło. Dobra, gaszymy! Widzita? Chodzi, kurde. A ja wam mówię, mocy to ma... Kurde, się wywalę. Mocy to ma, kurde, na sto procent więcej. Kurde, że... Znaczy nie, że więcej tam sto procent, tylko... Że, na, że sto procent mam pewności, o to mi chodzi. Że sto procent mam pewności takiej, że po prostu mocy mu przybyło dzięki temu czyszczeniu wydechu. Bo kurde wam mówię, to, to teraz jest takie uczucie, jakbym bez wydechu jeździł wtedy. Nie muszę na tej jedynce go tak pałować do oporu, wystarczy, że się rozpędzę do połowy manetki i on już na tej dwójeczce sobie radzi, spokojnie sobie ciągnie.
Kurde, czuć naprawdę różnicę. Nie wiem, czy to jest też zasługą tego, że kolanko jest tutaj mniej w wydech wsunięte. Mi się wydaje, że raczej też to ma jakiś wpływ, nie? Jeszcze se spróbuję później yy, z kolankiem normalnie wsadzonym w wydech, tak głęboko i zobaczę, czy jest jakaś różnica. Też jak coś, to kolanko się utnie i tyle. I cześć, można śmigać dalej. Dobra, słuchajcie, odstawiamy kadeta. I pyk, słuchajcie, zamykamy posiadłość. Jak to się mówi, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Oczywiście nie licząc kadeta, bo on się nigdy nie skończy, jak już mówiłem. To jest motocy-, motorower nieśmiertelny, można powiedzieć. To jeszcze i moje pokolenie moich dzieci, i moich wnuków, kurde, i tak dalej, i tak dalej, to ten, te motorowery z tej epoki nie stracą nigdy duszy, zawsze będą remontowane, dopóki będzie ropa naftowa w ziemi, dopó-, do, dopóty będą jeździć. No. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem po polszczyzną, ale, <laughs> ale kurczę, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, słuchajcie. Mm, w tym odcinku byłoby to na tyle. Można powiedzieć, że projekt zakończony wydechu. Bartek, miałeś go wyczyścić. Kurde, faktycznie macie rację jak zwykle. Dobra, tym się już zajmę innym razem i chyba poza kamerą, chyba że będziecie chcieli, to dajcie znać, czy chcecie to zobaczyć. I zobaczę sobie jeszcze we własnym zakresie, czy zmieni coś tutaj wsunięcie tego wydechu do końca na kolanko. Jeżeli zmniejszy się moc, no to nie ma co, bez gadania obcinam to kolanko, skracam je. A jeżeli nie zmieni, to nie, nie będzie różnicy, no to i tak dobrze, bo wydech jest i tak, i tak wypalony w środku, więc naprawdę wam mówię, czuć to pierdzielnięcie, tak troszkę brzydko mówiąc, ale no jak wam to inaczej wytłumaczyć? Tak samo jak ludzie mówią, że W S K czwórka miała to, no wiecie co, to kopnięcie, już ładniej będę mówił. No to kurczę, tutaj też to czuć różnicę. Bartek, co ty porównujesz? No ale ja nie porównuję, ja po prostu mówię, kurczę, jak jest, nie? Ja po prostu mówię, jaką różnicę czuć do tego, co było. O, teraz zauważyłem sobie, zobaczcie, te odlewy tutaj klameczek, oryginalne mam, F S M, tu jest od spodu, tu wam nie pokażę teraz. No i słuchajcie, super maszyna, naprawdę polecam sobie kupić Rometa. Chociaż się psuje może troszkę częściej niż W S K, ale znowu z drugiej strony, jak kto dba, tak, tak ten ma. Też ostatnio się spotkałem na, z opinią na temat W S K czwórek i trójek. Ogólnie większość ludzi twierdzi, że czwórki były bardziej awaryjne. Ale znowu słuchajcie, jakby pan popatrzeć z innej strony, z takiej bardziej rozsądnej, no to ile czwórek jeździło, a ile trójek, jaka była różnica, słuchajcie. Przecież większość motocykli w P R L-u no to były właśnie W S ki sto dwadzieścia pięć, trójki. No więc też tutaj normalną sprawą jest i naturalną, że więcej było użytkowników W S ek trójek niż czwórek, więc automatycznie będzie ich głosów więcej. No ale słuchajcie, no jak się dba, tak się ma. Na pewno te skrzynie tam w czwórkach, jak już się ich tak tutaj dotykamy, no to skrzynie biegów w czwórkach podobno, podobno były wadliwe, ale ja wam powiem tak, no jak się, jak kto dba, tak, tak, tak ten ma. I ja się z tym już tutaj, yy, tak jakby spotkałem wielokrotnie, też tutaj między innymi z tym sprzętem, więc słuchajcie, myślę, że z W S ką czwórką byłoby podobnie.
Ja dbam, no więc mam, więc mi jeździ w miarę bezawaryjnie, odpukać tutaj coś niemalowanego w szynę, bo jest zardzewiała, niemalowana. No i słuchajcie, oby tak dalej. Naprawdę fajna zabawka, tylko troszeczkę przymała. <laughs> Troszeczkę tak tutaj wam powiem teraz z punktu widzenia, z punktu czasu, to ją sobie kupił chyba teraz Ogara. I z, no z polskim silnikiem, z polskim, ale Ogara, żeby to jednak był troszeczkę większy ten motorower i taki bardziej, że tak powiem, ładniejszy, nie? No ale dobry jest. Słuchajcie, teraz to kupuję W S-kę, Bartek, już ty se nie wymyślaj. Będziesz miał, kurczę, samochód, motocykl taki główny, to potem sobie będziesz wymyślał i kupował pierdoły do kolekcji. No macie rację, jak zwykle macie rację. No dobra, słuchajcie, trzymajcie się i trzymajcie za mnie kciuki, abym dalej sobie tak świetnie radził tu na warsztacie i żebym se w końcu kupił tą W S-kę. No, <laughs> trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!